Aha, bo tu się jechało. Aha, tam w dole.
Proszę Państwa, dzisiaj tutaj na pokazie obrazów w Galerii Sztuki u Lipców posiadamy kilka zdobycznych obrazów od Michaela. Mecenasami sztuki w dzisiejszym spotkaniu będzie wujek z Murzasichle, Zwyczajny, nadzwyczajny
Oczywiście.
Witam serdecznie, szanownego państwa.
50 i oczywiście Sylwan, nasz kierownik.
Hej! Hej!
A obrazy występują w takich wersjach. Pierwszy obraz do licytacji jest to rzeka w Murzasichle <laughs> z kościółkiem pięknym, z widokiem na Taterki. Tutaj drzewa iglaste. Co, wujku z Murzasichle, możesz opowiedzieć o tym obrazie?
Bardzo ładne widoczki po prostu i tyle, no.
Czy ty byłeś tam kiedyś, wujku?
No nie przypominam sobie, bo musiałem być po prostu młodym człowiekiem, tak.
Byłeś bardzo młodym człowiekiem.
Mogę jedno słowo?
Nie kojarzy
Proszę bardzo.
Ja oczywiście mogę powiedzieć tak, że ten obraz musi być bardzo stary, bo jest zakurzony.
mi się po prostu.
Tak, on bardzo długo, to jest kurz jeszcze z XIX wieku, proszę państwa.
I ja oceniam po tym kurzu, że to jest bardzo stary obraz.
Aż sobie dotknę, no faktycznie.
Mariusz, weź sobie na pamiątkę nawet ten kurz.
Aż taki biały się na palcu robi. Wezmę, ale kurczę, to sobie chyba...
<laughs> Teraz palca nie możesz umyć.
Poczekaj, poczekaj. O, o, a.
<laughs>
Jest ślad, jest ślad.
To jest kurz, oceniam go na datowanie tego kurzu stuletni kurz.
Stuletni kurz, ale nawet 120-letni, tak, proszę państwa.
O, tu mamy.
O,
O, proszę bardzo, panie mecenasie.
Jakaś, to jest dziewczę jakieś.
jakaś Mona Lisa czy coś? O, bardzo.
Ona chciałaby tutaj... Ojejku, ona tutaj ptaszka chyba ratuje.
O, ma widać ten wymowny wyraz twarzy smutku.
Jest smutek, tak.
Biedny gołąbek. Albo, popatrzcie tu, czy ona go nie chce zjeść z ryżem jako gołąbki, zawijane w kapuście?
Nie, nie. To jest łyżeczka, miseczka, kaszka i do dziobka,
Albo
Ona go karmi.
i do dziobka, i do dziobka.
nie piersią, tylko kaszką.
Kaszka.
Tak, tak, bo to już jest starszy ptaszek.
Aha. No tak, starszy.
Ale oczywiście też obraz jest...
Leży na brzuszku, to a może ona go gilga
Ona
Tak, ale
jeszcze?
go gilga, tak.
obraz też jest stary, bo o, jest kurz.
Stary jest.
Śladowe ilości kurzu.
Oczywiście nie stuletni, to będzie 50-letni.
No.
50-letni, bo jest troszeczkę jaśniejszy.
No, to tego nie warto zostawiać na swoim ubraniu.
I proszę państwa, gwiazda wieczoru,
O.
O, to jest
baba z owcą. Je tutaj ciasteczko.
O. Taka jakaś znajoma twarz.
pięknie.
To chyba nie taki stary.
A to nie Chełmoński?
A to nie... Ja też myślałem, że to Chełmoński jest.
Ale nie.
Ale nie. Proszę państwa, już wam mówię.
Jest.
Stanisław Witkiewicz, proszę państwa.
O, to też świetnie.
Na pastwisku, olej płótno.
Kurczę, świetnie.
Przepiękny obraz.
Baranek i baba z kamieniem w ręce.
To kamień jest?
Albo zraz.
A może to jest Karminadel?
Mielony. Nie wiem, jak ktoś ogląda blog ekipę, to tam jest taki Wiesław Paleta, on po mielonych robi boom.
<laughs> On...
Nie, to się widzi, że to jest chleb Grahamka.
To jest chleb Grahamka, tak, tak.
A!
To ten słynny Graham?
Tak.
<laughs>
<laughs> Słynny Graham.
A to tam, a to może ta O, tam jeszcze są dwie, to one może powstały przy tym Grahamie.
Ja myślę, że one podążają za nimi i tutaj jeszcze oreł lata.
Stado baranów. Ojej.
<laughs>
Przybliżmy.
Nie, jest orzeł, jest.
O, pikuje.
Jest oreł. <laughs>
Zaraz, zaraz.
Ale mnie się to wydaje, że to nie jest orzeł. To
Tylko?
Nie.
jest zwykła kura.
<laughs>
Tak, to zwykła kura, ale żeby tego zraza kobicie nie porwało z głodu.
Albo z dwa raza nawet.
Z głodu może porwać.
<laughs> Jak najbardziej, niech uważa.
Piękne, piękne, piękne dzieła. Czyli co, te dzieła zabieramy jutro?
Na pchli targ oczywiście będą.
No to życzę owocnych.
Dziękujemy bardzo. Polecamy.
A dobrze, a wujku, jak ty oceniasz ten obraz?
No tak właśnie się zastanawiam, czy one nie chcą polecić ślinę?
<laughs> I tym optymistycznym akcentem zakończymy. <laughs>
To tak wygląda, jakby się chciały pocałować.
Możliwe, że chcą dać sobie buziaka.
No można tu różnie interpretować ten obraz.
<laughs> Tak, na milion sposobów. Dlatego zebrałem tutaj tak szanowne grono mecenasów sztuki.
Tak. Sami fachowcy.
Pięknie.
<laughs> Piękne, naprawdę. Dobra, dziękujemy bardzo.
No.
Pięknie, pięknie. Jest Gregory.
<laughs> Jest Grzesiu, siemanderko.
Patrz, czeka na ciebie.
A? Jestem chyba dobrym człowiekiem
A.
No.
jeszcze.
Cóż tu masz?
Gdzieś ty był, Gregory?
To jest taka aluminiowa czapeczka dla szurów, foliarzy. UFO leci!
Chodź tu, chodź, chodź.
UFO leci! UFO leci!
<laughs> Już czujesz się bezpieczny.
Czuję się bezpiecznie.
<laughs>